W jaki sposób zmieniłam swoje życie i stałam się kobietą, esencją żeńskiej energii? Uwaga, uwaga, zdradzę Ci sekret. Bardzo wiele lat temu ja byłam właśnie taką kobietą w męskiej energii, kobietą naburmuszoną, wściekłą, e, złą na każdego swojego faceta, co wynikało z tego, że tak naprawdę nie kochałam siebie, moje poczucie własnej wartości było bardzo niskie i nienawiść do siebie przelewałam na każdego mężczyznę. Mężczyźni nie mieli ze mną łatwo. Ale w którymś momencie po kolejnym nieudanym związku, kiedy po prostu byłam na kolanach i płakałam, zastanawiałam się, co dalej z moim życiem, bo kompletnie się nie układało, doszłam do tego, co należy zrobić. Praca nad żeńską energią, nad miłością do siebie oraz przeprogramowanie swojego mindsetu jest